Cześć, witaj na moim kanale, Maciej Ziomek z tej strony. Dzisiaj będę mówić trochę o krypto. Przypominam, że nic, o czym będę mówił, nie jest poradą inwestycyjną, a jest tylko i wyłącznie moją opinią. Słuchajcie, nie było mnie przez parę ostatnich dni, troszkę rzadziej ostatnio wrzucam, ponieważ lecimy do Wietnamu. Jestem teraz w Londynie, jutro rano mamy bezpośredni lot do Saigonu. Moja żona jest Wietnamką, jak pewnie niektórzy wiecie, i no, lecimy po prostu odwiedzić rodzinę. To nie jest jakaś tam fancy wakacje czy coś takiego. Także dawno nie byliśmy, bo były te covidy, restrykcje, także lecimy teraz. Być może zobaczymy, jak to będzie z filmami. Mam nadzieję, że będę wrzucać tak jak w tempo, że tak powiem. Dobra, przechodzimy do informacji. Bitcoin jest, słuchajcie, wysoko, wszyscy już o tym wiemy. Ponad 24 tysiące dolarów, nawet 25 obiliśmy, Ether też stabilnie. W ogóle rynki w ostatnich 7 dniach bardzo skoczyły, tutaj jakieś różne coiny mniej lub bardziej dziwne, ale mamy taką małą hossę na altach, taki alt season. I jak długo to potrwa, to nie wiadomo. Miejmy nadzieję, że jak najdłużej. Ale co się dzieje? Wszyscy pewnie słyszeliście już o tym, że na Bliskim Wschodzie gdzieś ma, na Dalekim Wschodzie kapitał jakiś się tam zbiera na inwestycje w krypto. No i Cameron Winklevoss pisze, że właśnie on ma taką tezę, że kolejna hossa zostanie wywołana przez Wschód. I że ten fakt sprawi jakby, że wszyscy tutaj w Stanach Zjednoczonych się zastanowią nad tym, co robią, bo jak wiecie, te regulacje ostatnio wszystkie ze Stanów trochę takie są przeciwko krypto. Dobra, co się zadziało? No, już wszyscy piszą o tym, że on jakby tak powiedział, niektórzy się z nim zgadzają, inni się nie zgadzają. Generalnie w Hongkongu faktycznie jest artykuł, że Hongkong przygotowuje się do wydawania licencji na krypto dla różnych podmiotów oferujących usługi związane z kryptowalutami. No i to jest świetna wiadomość. No i z czym to jeść? No wydaje mi się, że jakkolwiek dobra wiadomość to jest, to nie stanie się to jutro, nie stanie się to pojutrze, tylko jeżeli te firmy faktycznie będą uzyskiwać te licencje, no to czas uzyskania takich licencji to będzie kilka do kilkunastu miesięcy, także być może pod koniec roku dopiero będą jakieś firmy, które będą oferowały usługi w tym Hongkongu.
Być może dopiero w przyszłym roku, ale to jakby zbiega się z tą, powiedzmy, czasowością Bitcoina. Ta hossa, która teoretycznie powinna być koniec przyszłego roku, no miałoby to sens, że złożyłoby to się w czasie. No i tutaj jest od razu <laughs> już informacja, też sprostowanie, że Hongkong nie będzie pozwalał osobom prywatnym, jakby nie będzie im dawał dostępu do krypto od 1 czerwca. Także od razu szybko sprostowanie. I jeszcze kolejna informacja, jakby dzieje się dalej, to już jest z dzisiaj, że Hongkong zaczyna regulować stablecoiny. I między innymi tutaj wychodzi taka ustawa, czy takie zarządzenie, które sprawi, że stablecoiny oparte o algorytmy będą w Hongkongu zakazane najprawdopodobniej. I tyle. No i słuchajcie, wydaje mi się, że ktoś próbuje nam tutaj wcisnąć coś takiego super pozytywnego. No ale to jakby te wydarzenia, które będą miały swoje miejsce w przyszłości. Także <clears throat> fajnie, że tak się dzieje. No ale zobaczymy. Kolejna ciekawostka to jest to, że jakby narracja koło MTGOX-u się zmieniła. CoinDesk daje informację, że ten MTGOX, że to tak naprawdę nie będzie jednak teraz, tylko może to potrwać jeszcze nawet do 5 do 9 lat, nie? Także to też pozytywna informacja, mająca tchnąć jakby nowe życie. Natomiast jak wejdziemy do tego artykułu, to okazuje się, że to faktycznie nie jest aż tak pewne, bo być może ludzie jednak zdecydują się wziąć pieniądze teraz. Wydaje mi się, że ktoś próbuje tutaj nam wcisnąć taką narrację, że jest super, że już jest świetnie i te newsy pojawiają się bardzo, bardzo pozytywne. I w świetle takich pozytywnych newsów to ten Bitcoin wcale tak bardzo nie rośnie. To te ostatnie tutaj kilka dni są dobre newsy i ta cena trzyma się. To może to niestety świadczyć o tym, że ktoś nas tu próbuje zapakować w tego Bitcoina, w sensie, że wrzucamy nowe, dobre newsy, także wszyscy tu kupują, oni się powolutku, powolutku rozpakowują jakby swoje torby i będzie kolejny spadek Bitcoina w dół. Czy to jest możliwe? No jest. Natomiast czy możliwe są kolejne wzrosty do góry? Też są możliwe. Także jak prawdziwy prorok mówię, że będzie albo w górę, albo w dół. No i tyle o Bitcoinie. Jeżeli chodzi o ten trade z Ethereum, który robiłem, To osoby, które jeszcze są w tym tradzie, no one są na świetnej pozycji, bo wszystko wskazuje na to, że te spadki tutaj dalej będą miały miejsce. Już jesteśmy blisko tego eventu. No ja być może go otworzyłem za wcześnie, a być może za szybko zamknąłem, ale tak jak już tłumaczyłem na poprzednim wideo, bardzo nie lubię, jak mój udany trade wchodzi na stratę, także otworzyłem w tym miejscu i zamknąłem go w tym na jakieś 2,5% na zysku. No tak po prostu handluję, że jeżeli mam udany trade, to przesuwam stop loss tak, żeby był na zysku. Natomiast tak, ci, którzy są wciąż jeszcze w tym tradzie, to tutaj jest... Wygląda to, że tak powiem, obiecująco ten Ether. Chociaż z drugiej strony Ethereum, no jak tylko się skończy ten event, to ja chyba dokupię Ethereum. Z kolei zrobię taki ruch, bo ja mam dużą pozycję w Bitcoinie i dużą procentowo oczywiście w Ethereum i myślę, że po zakończonym Shanghaiu, szczególnie gdyby ta cena spadła w ogóle im niżej, tym chętniej, no przerzucę część jakby Bitcoina do Ethereum. To też zwiąże się z tym jakby roadmapem, który już niedługo będzie, znaczy już jest wdrażany, także jak skończymy ten merge, to przechodzimy już do Surge'a, tutaj już będą inne ciekawe rzeczy, o których opowiem Wam na przykład w następnym odcinku. Ciekawa sprawa jest jeszcze w tym projekcie, który oglądam, to jest Mover. Kornik 17 lutego wrzucił takiego posta, że tam degeńska hossa, bla bla bla. I ktoś tutaj napisał, że już się natknął jakiś czas i czeka cały czas na kartę i w ogóle czeka, nie? I Mover odpowiedział jakby na to trochę taką łamaną polszczyzną, która to była, <laughs> podejrzewam, Google Translator mu pomagał. Ale zadeklarowali się jakby tutaj, że jeżeli w ciągu 2 tygodni nie dostarczą mu nowej karty, nowego produktu, to żeby dzwonić do menedżera. Czyli jakby deklaracja taka publiczna, że za 2 tygodnie powinien być produkt, powinna być karta. Może się to wiązać z jakimś jakby większym zainteresowaniem wokoło tego produktu, czy wręcz projektu. No, minęły już 4 dni, także zostało nam jeszcze 10 dni potencjalnie do tego deadline'a, który sobie tutaj wyznaczył Mover. Tak jak mówię, ja mam ten projekt, mam go już kilka lat, od 2020 roku i nie rozstaję się z nim, bo jestem blisko. Ja zwykle ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja się zakochuję w projektach i się do nich przywiązuję. No nie do wszystkich, ale do niektórych. Słuchajcie, teraz mam jeszcze na koniec takie ogłoszenie trochę, bo wybieram się na NBX.
Teraz będzie w Warszawie. Byłem na poprzednim tym evencie w Berlinie. Tutaj są zdjęcia, proszę bardzo, jak się działo. Można było nawet się spotkać z ziomkiem i przybić z nim piątkę. No, może nie dla każdego jest to atrakcyjne, ale jeżeli chcecie się spotkać z innymi sławnymi osobami, to tam był też Kamil Jarząbek i był Kamil Gancarz i było bardzo, bardzo, bardzo wiele różnych osób występujących. Myślę, że te eventy są ciekawe, bo szczególnie jeżeli szukacie jakichś takich nowych projektów czy ludzi, którzy działają w przestrzeni, to właśnie na takich eventach można ich spotkać. Tak jak mówię, najbliższy event, poprzedni był w Berlinie, najbliższy jest 24, 25 maj w Warszawie i jeszcze do końca lutego jest 40% zniżki na bilety. Mało tego, ja mam jeszcze kod zniżkowy, który daje dodatkowe 10% zniżki ponad to. No i myślę, że jeżeli ktoś rozważa, czy mieszka w Warszawie i chcesz zajrzeć, to 200 zł to nie jest jakaś wygórowana cena. Jeżeli inwestujesz w krypto, warto zobaczyć to wszystko własnymi oczami. Może się rozczarujesz i zdecydujesz, że nie warto wkładać w to pieniędzy, a może ci się spodoba. Obiecuję, że każdemu mojemu telewidzowi, <laughs> który będzie chciał, przybije piątkę. Pewnie tam jakieś afterparty zawsze będzie i wtedy będziemy mogli też jeszcze wypić po browarze. Hasło, na które można dostać zniżkę, to jest mój nick twitterowy, kropka, przepraszam, mój nick twitterowy, myślnik NBX. Wrzucę ten kod do zniżki pod tym filmem. I to chyba będzie na tyle na dzień dzisiejszy. Przypominam, żebyście dali łapkę w górę, żebyście polubili, dali subskrypcję, polubili ten film. No i wpadajcie do Warszawy. Pozdrawiam serdecznie. A, jeszcze przypominam, jest Discord, Kryptoziomki. Mało się tam dzieje, ale powoli się zaczyna rozkręcać, o czymś tam gadamy. Zapraszam serdecznie. Następne wideo będzie z Wietnamu. Może wrzucę jakieś zdjęcia, relacje jakąś. Nie wiem, czy to będzie interesujące, bo kanał jest o krypto. Okej. Za długo już, pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Cześć.